T V dwadzieścia cztery Reporter Sky. Proszę Państwa, jesteśmy dość, w dość nie, nieoczekiwanym i nietypowym miejscu, dlatego że ten obszar, pokazujemy panią Grażynkę, ale też i również e, miejsce, gdzie, gdzie i, ja, i w jaki sposób się to znajduje. Państwo widzą, że jest to dość o, o, opasły mur. Tak, drodzy Państwo, dlatego że końca prawie nie widać. Firma jest tutaj, prawda? Nie wiadomo, czy tu ktoś jest, czy, czy kogoś tu nie ma. Forever, z jakimś tam y, ptactwem, orłem i tak dalej. A nieco dalej jest o, opasły budynek. A, a przejdźmy się trochę, bośmy już tutaj pokazali, jak to się, e, w jaki sposób się to znajduje, jak to wygląda, bo myśmy trochę wcześniej byli. No i o, Państwo widzą tutaj, prawda, jeszcze jeden kolejny budynek, taki trochę ślepy, bez świateł. Piękny mur okalający tą całą posiadłość, mur e, złożony z kamieni. O, myśmy się tutaj mogli za, za, zatrzymać. Może kamera nasza chociaż w nocy, ale będzie mogła to pokazać. E, właśnie. Pani Grażynko, co to jest za firma i jakie związki panią łączą z tą, z tą firmą?
To jest biuro, obecne biuro siedziba firmy Forever Living Products Scandinavia A B w Göteborgu. To jest firma, którą zaskarżyłam do sądu o y, biuro firmy, które zaskarżyłam do sądu o niezapłacone mi pensje, bonusy i niezapłacone podatki, y, no i odszkodowania.
Yy, czy ta firma płaci podatki państwu szwedzkiemu?
Jakieś tam płaci, ale jeżeli chodzi o podatki z tytułu mojego zatrudnienia, nie zapłaciła ani korony. Także
Jaki jest, jaki jest mechanizm działania tej firmy? Bo skoro oni pani nie zapłacili, czy również mogą nie płacić innym y, pracownikom i, no, chciałoby się powiedzieć, broń Boże, państwu? Czy państwu również mogą nie płacić? I jak unikają, jak jest ewentualny mechanizm y, unikania płacenia podatków?
Firma zajmuje się dystrybucją bezpośrednią, czyli jest to tak zwana M L M e, firma.
Multilevel marketing.
Marketing, tak. Ale oprócz tego dyrektor firmy i pracownicy firmy są zatrudnieni. Ja pracowałam na stanowisku dyrektora firmy, oprócz tego byłam pierwszym dystrybutorem. Pracowałam jako dyrektor naczelny plus jako country manager, jako dystrybutor. Z funkcji dystrybutorskiej zostałam bez powodów po prostu zwolniona mnie bez podania jakichkolwiek przyczyn, co było naruszeniem zasad działalności firmy i naruszeniem kontraktu. Również naruszeniem kontraktu country manager. Z tytułu dyrektora naczelnego zostałam wypowiedzona również bez żadnego podania powodu i bez zapłaconych mi pensji i bez uiszczonych podatków. Również z funkcji country manager nie zos-, firma nie uiściła żadnych podatków i nie wypłaciła pensji. Dostałam tylko nieliczne paromiesięczne wynagrodzenie. Do po prostu opuszczenia biura byłam zmuszona e, przez szantaż. I później e, dopoga-, dopomagałam się, domagałam się swoich pieniędzy, wysyłałam ponaglenia, ale bez żadnego echa. E, co ja mogę powiedzieć na temat firmy, jak traktuje innych? Nie wiem. Wiem, że Szwedzi są dobrze traktowani, natomiast ja nie. Uważam, że jest to ewidentna dyskryminacja i po prostu wykorzystywanie z powodu polskiego pochodzenia.
Właśnie ja tutaj odnotowałem, może nasza kamera będzie mogła to pokazać, bo nie tak dawno przyjechał tu jakiś dziwny samochód z tak zwanej ochrony. Zniknął, kiedy usiłowałem przybliżyć jego obraz.
Jest to bardzo dziwne, w jaki sposób firma mnie potraktowała. Jest to po prostu aż nie do uwierzenia. Tym niemniej, jeżeli firma powiela takie traktowanie pracowników w swoich innych placówkach w sto sześćdziesięciu krajach, to tylko z tego tytułu są milionerami.
Z tego wynika, że co, że oni tu w Szwecji yy,
Jak również mają w innych krajach swoje siedziby, także prawdopodobnie.
nie płacą podatków, czy unikają w jakiś sprytny sposób.
To znaczy, ja gdzieś unikają w sprytny sposób, tak, bym śmiała to powiedzieć, ale mówię, takie szczegóły to już są dokumenty, można, to są oficjalne dokumenty firmy, można zobaczyć je w sądzie, sprawdzić, zweryfikować i ocenić. Według ekspertyzy ekonomistów i osób, które się tym zajmowały, czy śledziły te dane, stwierdziły, że to jest po prostu celowe unikanie i podatków i, i miały swoje komentarze w tym zakresie. Natomiast bardzo zastanawiającym jest fakt, że w momencie, kiedy ja zgłosiłam do Urzędu Podatkowego Fakt, że firma nie zapłaciła podatków, jestem pokrzywdzona, ponieważ moje dochody zostały zaniżone. Moja decyzja w ogóle nie została rozpatrzona od dwa tysiące piątego roku. Z Biura Głównego w Sztokholmie został mi wydany wyciąg komputera z Urzędu Podatkowego z Göteborgu, który wykazywał, że moje wnioski wpływały, zostały zaksięgowane czy zarejestrowane, następnie w ogóle nie były rozpatrywane. Według prawa Urząd Podatkowy w ciągu trzech tygodni ma obowiązek dać mi decyzję, odpowiedź. Nie otrzymałam nigdy żadnej decyzji, ponieważ ta decyzja wiązałaby się jednoznacznie z odpowiedzialnością firmy do zapłacenia podatków. Gdy sprawę złożyłam do sądu pierwszej instancji administracyjnego, sąd stwierdził, że nie może rozpatrzyć, ponieważ nie ma decyzji Urzędu Podatkowego w tej sprawie. I tak dalej ta sprawa się ciągnęła i się ciągnie do dnia dzisiejszego. Bardzo dziwne jest, że...
Czuje się pani zagrożona w tej chwili?
To znaczy w jakim sensie? To znaczy, wie pan, jest bardzo krzywdzące to, że...
Czy miała pani przypadki, czy miała pani przypadki, że ktoś pani groził albo był, były uszkodzenia mienia?
Tak, miałam bardzo Były tak, regularnie to się działo, anonimowe pogróżki śmierci, jakieś anonimy typu zgon, dewastowanie samochodu, psucie samochodu, które doprowadziło dwóch parokrotnie do wypadków. Policja stwierdziła celowe uszkodzenie samochodu, które doprowadziło do wypadku. Policja również w innym meldunku stwierdziła celowe znęcanie się. Tych meldunków jest mnóstwo, po prostu mnóstwo. Były również próba, miałam takie incydenty jak próba zabójstwa pawilonem, uratowała mnie pielęgniarka.
Te sprawy były umarzane, czy jaki był ich los?
Umarzane.
Proszę Państwa, zwracamy się tym razem do władz polskich, aby yy, mogły zainteresować się tym przypadkiem. To nie są yy, sprawy, które można by błaho potraktować. Yy, My wiemy o tym jako dziennikarze, yy, że nie zawsze tak jest, że yy, to, co się dzieje wokół naszych obywateli tu w Szwecji, znajduje właściwe odzwierciedlenie w działaniach władz, takie, jakie powinny być. Niestety, to nie jest pierwszy przypadek. Ambasada Polska i konsulat, który jest właściwy tutejszemu miejscu, powinny no, niezwłocznie się tym zainteresować. Ja Państwu powiem, że ja zauważyłem, że ten samochód, który był nie tam, drodzy Państwo, gdzie jest skierowana w tej chwili kamera, nie tak dawno przejechał wewnątrz już tej posesji. A więc coś się dzieje, coś ma się na rzeczy, co świadczy o tym, że nie wszyscy mają tutaj Czyste sumienia, ponieważ nie pojawiałby się tu żaden samochód tylko dlatego, że pojawiła się tutaj mała dziennikarska kamera. Zadamy to pytanie Ministerstwu Spraw Zagranicznych, jaka jest ochrona naszych obywateli w takich przypadkach. T V dwadzieścia cztery Reporter Sky, Göteborg.